Zbliża się chmura gazu.
No.
No to już wiemy gdzie.
Nową bezpieczną strefę. Tutaj, ruszam.
Na downtownie jest, będzie ciężko.
O kurwa. Siadaj. Wymiana fury.
Tak jest.
Nad nami BSP wroga.
A, spadłem.
Ja bym w ogóle na Lumber wrócił, nie? Zakupy zrobił w sklepie, kurwa, i na Lumber.
Tak. Na ten downtown nie ma co wjeżdżać. Mamy na self-rezy.
Najbardziej lubię tą wioskę, kurwa, tutaj, nie? Tą wioskę i właśnie Lumber. I quarry, bo można się, kurwa, ukryć.
O, siemanko, bażancik.
No. Kurwa, jest mój ryj pierdolony.
Ale nie gram chyba, nie chcę.
Siema, mordziaty. Ja wiem, ale fajnie, że chociaż przylazłeś się przywitać, gnoju. Co tam u ciebie, byczku?
No cześć. A ugotowałem ci obiadek.
O, klasa. Ktoś chce, poczekaj, Raf, bo weź sobie kup self-revive'a, masz mordka.
To daj mordo.
Wymieniłem oponę, bo mi pierdolnęła.
O kurwa, no ja wymieniłem też na kalendarz Pirelli.
Najlepsze jest to, że sąsiad przyszedł i powiedział mi, że nie mam kurwa powietrza w kole, nie?
To dobrze, ten w okularach
Tak, no.
po prawej stronie, on jest bardzo w porządku. Ile razy drabinę pożyczał, co?
<laughs> No, zgadza się.
No. Dasz się namówić na jedną czwóreczkę, kurwa, tutaj.
Nie wiem, włączyłem komputer, nie chcę mi się wszystkiego przepinać pod konsolę.
Dzień dobry.
Siemane.
Siema, Wojtas.
Siema, Wojta.
Dawno mnie nie słyszeliście.
A to macie teraz.
No, Bażora nie słyszeliśmy dawno też.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób jest w kole.
Nie rób tak.
Nie wiem, muszę się zastanowić bardzo mocno. Nie mam fajek, muszę fajki na stacji iść.
Kurde.
Już jarasz nałogowo?
Okazyjnie. Okazjonalnie.
Czyli od fajki do fajki, rozumiem. A ten.
Od fajki do fajki.
O, to jest dobre, dobra, wiesz, my tam gdzie Loktar zaznaczył.
Ja radar podniosłem właśnie.
Weź ukryj mordka ten BSP?
O, zaawansowany BSP.
Ukryj mordka ten granatnik.
Panowie, zaawansowany BSP.
Co znalazł? Znalazłeś?
Nie, puścił wróg przed chwilą.
Aha, no to chujowo, Ilona. Ja bym czekał tutaj, nie? Póki co. Weź ten granatnik Rafball gdzieś wpierdol w mniej oczywiste miejsce, bo jak ktoś będzie na blisko, kurwa, nam tu zaraz skakał na pysk, to go weźmie i będziemy w ciężkiej piździe, nawet jak będziemy, kurwa, dobrze obstawieni.
No. I Bazior, ty, a ja nie palę od tygodnia. I Rafała namawiam jeszcze.
Nie ma opcji. Ja nie jestem miękki chrupek, żeby się poddawać.
<laughs>
Dobrze.
Wiesz,
Macie max armoru?
tak.
Też kiedyś rzuciłem.
Wiesz, Bażant, co to są szwaje?
Nie.
Śmierdzące pyty.
To nie jest szwaje.
A wiesz, kurwa, co to jest Garden Sparchenkirchen?
Garnij sztangę.
<laughs> No to kurwa jest karnisz.
Nie wiem, łopata kurwa.
Skocznia narciarska.
Karnisz.
Prawie.
Ja po polsku nie wiedziałem, jak to się nazywa, już wiem, kurwa, że jak skocznia się.
Ty to idziesz co skarnisz?
Nie, no jakby nie często, chociaż to.
O, widzę cały team.
Ale nie strzelajmy może jeszcze, co?
No, tutaj na policji, na dachu.
Tak, widzę, widzę.
Czy na tej...
Dobra, to chodźmy od lewej, co? Bo gramy czwórki. O, do prawej, tfu, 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 do prawej, przez lumber.
Ja bym...
A to jak się u ciebie nazywa?
A chcesz ich atakować?
Tak. Oni się z kimś walą, z autem.
Chcemy nie... Olejcie ich, olejcie ich, musimy pozycję zająć.
No tak, Rafał, niepotrzebnie strzeliłeś, chodź na to.
Jak najbardziej wyjebać na prawo.
Ale a oni, te auto to było ten, inny team.
No właśnie mówię. Fura jedzie. No to dobrze, to akurat dobrze dla nas. Tam typ był.
Jak u ciebie mówią na pojemnik na jajka?
Szybko Rafik.
Kamil.
Kobiałka.
Co? To białka?
Kobiałka.
Nie mówią metles.
No. Jak?
Metles.
Tak, to Melex się mówi na takie małe autka, co jeżdżą, kurwa, jak na podłogę.
Nie. Metles, nie mele. No. Meles. Metles.
<laughs>
College.
Tak, mi się wydaje, że Rafał dobrze mówi, że oni inny tym spierdalą. Tu są.
Nie, bo mi się to
Olejmy ich, olejmy ich. Oni na tą koronę idą.
A masz wiatrówkę? Masz wiatrówkę, czy nie?
Mam. Mam.
To chodźcie, kurwa, Loktar, ściągnij typa i ja zapierdolę im nalot.
Tylko że mamy teraz plecy, nie? Od tych, co idą.
Po koronie. Chodźcie,
Nie.
No tak.
chodźcie w prawo, jeszcze dalej.
No dobra, to jedziemy za Loktarem.
Na tą policję.
Tu się zgadzam absolutnie.
Mamy plecy, ja mówię wam.
Myślałem...
Tak, dlatego wypierdalam jak najdalej.
Dobra. Oni mają pomarańczowy, tak.
Ile BSP mamy?
Kolesia wykupił.
Nie mamy.
Kolesia wykupił, nie? Na tym sklepie.
Dobra, to... A.
To, patrz, cała czwórka.
No mówię, że mamy plecy.
No ja wiem. To róbmy tego jednego tu, tylko że on jest dwóch już, nie? Jednego widać, drugiego nie widać.
No to jednego zabijemy, drugiego nie.
Dobra. Czekam na was. Tu był.
Już się ruszyli.
Tu jest, tak. W budynku, poczekajcie. Teraz.
Kurwa.
Pierdala. Dobra, ja bym to olał, trzymałbym ten sklep, bo ci będą szli. Tu, ci z różowego.
Te nasze kurwiszony będą szły tu. Co wy na to?
Tak, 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 musimy.
Czekajcie z tym gównem. Ja bym tu nie strzelał, ja bym kurwa się zaczaił, nie? Bo mamy najlepszą pozycję. Jeszcze sklep. Ktoś będzie chciał przyjść wykupić, kurwa? Idzie do nas?
Na niebieskim ktoś jest? Spróbuję tam postrzelać snajper.
No, chcesz go robić? Nie, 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 on nie jest, on nie jest, on jest w powietrzu, stary.
Tak, tak.
Nie widzę go, jest z tyłu.
A, widzę, widzę, widzę.
Skupmy się na tym na różowym. Tych z pleców, co mieliśmy. O chuj, nie jesteś w tym.
Chciałem spróbować tego lotnika.
Nie jesteś w strefie.
Wiem.
Ale zajebiście. Jakbyśmy się cofnęli tu, to sztos jak chuj. Co wy na to?
No spróbujmy, spróbujmy.
Macie jeszcze na B? Nie, nie mamy na BSP. Ktoś chce, ktoś... Weźcie kasetówkę. Tu macie hajs. Tysiaka. I spierdalamy tak za Locktonem w tamtą stronę.
Może coś znajdę.
Ile? 5 rzutów.
Brakuje, brakuje, brakuje na kasetówkę.
5 rzutów obok nas. No bo ci
Idę, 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 masz.
Masz.
nie dał kasy.
Mam jeszcze skrzynkę z amunicją.
Tu jest typ! Tu jest typ! Widział mnie!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Dalej tam siedzi. Nie jestem w stanie zrobić.
Celuję snajperką.
Ty czy on?
Ja.
To jest ten skład, nie?
Tak, będzie się cofał do lewej.
Jebie mnie normalnie, kurwa, w chuj.
To kilku jest.
No, chujowo Ilona.
Ucieka, ucieka do prawej.
Jeżeli kogoś powalicie, to mówcie, ja mam nalot jeszcze.
Idą, idą.
To wy czy nie? Skąd?
No blisko są już.
Mam typa na blisko.
Po kewach.
-1.
Kewuję.
-2.
Skąd? Oznaczaj, oznaczaj, oznaczaj.
Tam gdzieś są.
Po kewach trochę.
Powalony, jeszcze jeden, panowie. Skąd?
U, tutaj, tutaj, tutaj.
Skąd, skąd, skąd?
Za tym hangarem. Za garażem.
A, widzę.
Z tyłu garażu, z tyłu. O.
Kurwa, nie zdążymy cię wykupić. Co za kurwa jebana.
Są jakieś pieniądze?
No są, ale kurwa, co zrobisz? To ja go wykupię, kurwa.
O, snajper z żółtego, stary.
Skąd?
Możecie na masce chyba spróbować. Chociaż nie wiem.
Tak, ale myślałem, ale nie, już teraz poczekaj.
Mamy maskę? Mamy.
Weź te graty. Kurwa, no mamy, ale myślę.
Możesz wykupić mnie i kupić maskę. I dobiegniesz wtedy.
Wiem, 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 ale myślę, kurwa. Poczekaj, myślę. Bo to się zamyka już.
Wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Spokojnie, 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 mam jeszcze czas. Ile czasu mam teraz, mów?
Kurwa, do lewej musimy iść.
Dobra, cicho, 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 cicho.
Kupuj maskę.
Tak, cicho.
No jeszcze mogę ten loadout?
Pierdol to, bo zginiesz od razu. Dawaj do Rafbola.
No tam masz pełno jeszcze śmieci, nie?
Tu masz w chuj, kurwa, gratów.
Mam moje.
Dawaj Rafbol do niego.
Idą, idą kolesie.
Skąd? Skąd oznaczaj pierwsze?
No oznaczyłem.
Chujowo, Ilona. Przechodzą przez wodę, czy jaki chuj?
Nie, koło autobusu są, nie widzisz tam?
Chodź tu robimy miejsce tego, tych kolesi kurwa w lesie od góry, gdzie byli. Wszystko tu jest, kurwa. Dzida mordy. Kewlary, książeczka i kurwa dodatkowe ammo. Dzida, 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 dzida. Plus PM i kurwa drugie bronie.
Ja już mam wszystko.
Szeroko, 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 szeroko. Ostatnich będziemy robić. Tam są na samej górze. Ich bym jebał na razie.
Tak, tak. To są ci z autobusu.
Tu już mamy dużo czasu jeszcze mamy. Mamy 20 sekund w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Nie wychodźmy.
Tam są.
I krzaki, nie?
Gdzie?
Na niebieskim?
Niebieski.
Dobra, to poczekaj jeszcze. Domek będzie w strefie? Nie, będą musieli wyjść. Tu są, tu są.
Tutaj jest typ.
Tu. Dacie radę go ściągnąć, czy nie?
Chyba tak.
Jeszcze nie, teraz nie, poczekaj, poczekaj. Pamiętajcie, żeby krzaki zaliczać tylko. O kurwa, ty.
Kurwa, strefa.
No w krzaki tylko zalicz. Zalicz krzaki i leż.
Tu typy.
Auto jedzie, kurwa mać.
Leżmy grzecznie, po cichu. Nie, nie wychylajcie się.
Leż, leż po cichu, nie wysiad... Tylko w krzakach bądźcie. Zajebaliście tego tu?
Nie. Ten...
Eliminacja. Dobra. Uwaga teraz tutaj z niebieskiego. Tam był jakiś nalot leciał.
I z lewej też. Tak, ale z lewej też. Ale
Załadujcie dwie
A co z tym?
jesteśmy po drugiej stronie.
bronie.
Domek, tu jest domek, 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 domek. Wipe, dobra, nie ma domku. Spokojnie, mamy czas.
A co z tym od samochodu?
No. Wszyscy wyjebani, kurwa, w kosmos, człowieku tam.
Musimy iść.
Robimy to robimy i to szybko. Tylko teraz.
Jest tam typ!
Tu jest, tu jest.
Typ tam jest. Bez armoru.
Następny!
Nie ma. Żyjecie, chłopy?
Trzy osoby. Dwóch zostało.
Dobra. Nalot wale. Tylko oznaczajcie, kurwa.
Wal.
Uwaga, nadlatuje nas nalot precyzyjny.
Tam? Nie.
Odznacz to, odznacz to.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie! Kurwa, co powiedziałem? Rafbol nagrane?
Przejebaliście? Nie, zrobiliśmy...
Nagrane?
Tak jest.
No kurwa, chłopaku! Pozdrawiam serdecznie! Serdecznie pozdrawiam, te krzyki mają też być, kurwa, w tym wideo. Pozdrawiam, kurwa, serdecznie. Tak się wygrywa czwórki w trójkę, kurwa.
<laughs>
Kurwa mi nie tańczy firma. Pozdrawiam Sweet and Chilli, kurwa. Numer 9, kurwa.
O, ty zdrajco, tak?
Kurwa, skrypa!
O kurwa. Z gamingu, tradingu wykluczamy, kurwa.
<laughs> Ale byś widział, kurwa, co tu się działo.